Samoloty, tak?
A gdzie pilot?
Jest Alwik?
Gdzie są samoloty? No tak. Tu? Jesteś w ciąży? Ale żeś mnie załatwiła. Wow! Ale mnie...
Kochanie.
Ja cię! Wow!
Kochanie, zobacz, jest taka leciutka kreseczka.
Ja nawet nie zdążyłem żadnych emocji z siebie wypuścić. Ale tak to przyjąłem do wiadomości. O, okej, super.
No, ja też.
No. Zupełnie inaczej niż za pierwszym razem.
No tak, pierwszy to był jakiś w ogóle kosmos, a teraz no już znamy tą drogę, więc wiemy, co nas czeka. Ale ja byłam w szoku, ja nie wierzyłam, no bo tyle tych testów robiłam, że po prostu patrzę i mówię, nie, ktoś chce mnie
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.